Cześć, Dominik, właśnie będziemy otwierać Mega Boxa. Wbiłem siedem tysięcy pucharków. Dobra, klikam w to. Otwieramy. Dawaj Mega Boxa. Jest, otwieramy. pięć. dwieście sześćdziesiąt. Ja nie wbijemy El Primo. trzy do El Primo, dwadzieścia do Jessie, trzydzieści osiem do Barleya, czterdzieści sześć do Brocka. O, jest bonus. czterdzieści sześć do Penny. Dwa bilety na wydarzenie i dziesięć klejnotów. Może być. Biedniutki. No to lecimy po M Z. Gdzie ostatnia postać zaleje pucharów. Słabiutko. A jesteśmy chociaż na golda. O, punkty mocy, ale nie jesteśmy. Słabo. Mega boksik za nami. A jesteśmy na goldzika, jak będę potrzebował. Czy golda potrzebuję, żeby ulepszyć tą postać. Kolejny poziom. Który poziom mam na bicie szósty. Słabiutki ten megaboksik był. A za-, zacząłem się w kąciku.